Chodzę tą drogą, kurwa. Trzeci? Albo czwarty rok. Bo COVID przeminął. Chodzę w nocy, czy weekend, czy tydzień. Nigdy nikogo nie spotykam. Oprócz tych świateł. I samochodów. Ciekawe. Przez ten czas się tyle zmieniło. Tylko droga została ta sama. O, fajne auto. Hm. Ciekawe. Ciekawe, gdzie docieram. No. Quiz, kurwa, można było zrobić. Ciekawe, gdzie docieram. Myślę, że jedna mała podpowiedź by wystarczyła. Naprawdę. Cisza, spokój. Każdy chyba się, kurwa, na upały zbroi. Heh, mój pokój jest mały. Zaraz nim będę, kurwa.